Mili Państwo, przysłowie podpięte pod siódmy dzień lutego powiada: kiedy luty pofolguje, marzec zimę zreperuje. Zreperuje znaczy co? Przywróci? No to może jednak lepiej nie. Z prasy poznańskiej. Temat odległy ledwie o miedzę. Mamy dziś nie płoche sensacyjki, jak to zwykle bywa, lecz coś podniosłego i umoralniającego. Oto Postęp, dziennik chrześcijański i narodowy, w styczniu 1925 roku opublikował list od przedstawicielki Stowarzyszenia Ludgarda w sprawie demoralizacji. Chcę mówić o gorszeniu młodych druhen pracujących w fabrykach, o tym robaku demoralizacji, który toczy serca sióstr naszych. Właśnie zamężne pracowniczki gorszą przy pracy, czy to w fabryce, czy w szwalni, młodsze pracownice. Pracując po 8 godzin przeciętnie co dzień w fabryce, pracuje się pilnie rękoma, lecz jeszcze pilniej językiem. Gdybyż to były mowy dobre, pouczające, budujące. Przeciwnie, słyszy się po największej części słowa dwuznaczne, nieskromne, brzydkie. Przede wszystkim młode mężatki opowiadają sobie bez skrupułów o sprawach natury drażliwej, nie pomnąc, że tem gorszą młode serca, że takie rozmowy to trucizna dla młodych dziewcząt. Ten budujący apel podpisała Stanisława Jednorowiczówna, a ta pani rozeznanie, które to treści są natury drażliwe, a które nie, powzięła zapewne z umoralniających broszur, no bo skąd by wiedziała. 7 lutego obchodzimy rocznicę spaceru i to nie byle jakiego, bowiem właśnie tego dnia w roku 1984 kapitan Bruce McCandless okazał się pierwszym człowiekiem, który wyruszył na spacer w przestrzeni kosmicznej bez uwięzi, bez liny mocującej go z promem kosmicznym Challenger. W przestrzeni poruszał się, manewrując swobodnie mało poręcznym, ale skutecznym białym plecakiem odrzutowym własnego zresztą projektu i bezpiecznie wrócił na pokład promu. Spacer z plecakiem o napędzie odrzutowym trwał 1,5 godziny, co było i pionierską przechadzką, w trakcie której można było oglądać Matkę Ziemię z niezwykłej odległości, i testem napędu odrzutowego. Tak oto odrzutowy plecak udowodnił, że można hasać po kosmosie, oczywiście w granicach zdrowego rozsądku i możliwości technicznych, i na przykład naprawiać z zewnątrz uszkodzenia rakiet kosmicznych. A kto wie, jakie jeszcze szarże przy pomocy tego urządzenia będą wykonywać harcujący w kosmosie nasi potomkowie. Więc już awansem bon voyage życzy im ziemianin Wiesław Kot.